Pani profesor, liczba pacjentów z chorobami układu nerwowego szybko wzrasta, a wraz z nią rosną też naturalnie potrzeby systemowe. Chciałam zapytać, jak wygląda w tym momencie sytuacja, jeżeli chodzi o dostęp, o dostęp do terapii, które obszary są najbardziej pilne, gdzie pacjenci potrzebują najbardziej zmian, żeby po prostu tutaj ta, dostęp do terapii mógł się dla nich poprawić.
Myślę, że wypowiadając się w imieniu między innymi Polskiego Towarzystwa Neurologicznego, Krajowej Rady do Spraw Neurologii, no, muszę powiedzieć, że potrzebne są dosyć pilne zmiany, jeżeli chodzi o organizację opieki nad pacjentami z chorobami neurologicznymi, zwłaszcza w kontekście dostępu do terapii, dlatego że żeby zapewnić pacjentom odpowiednią terapię, oni muszą trafić do odpowiedniego ośrodka i być szybko zdiagnozowani. W bardzo wielu terapiach w tej chwili w neurologii liczy się czas i to no, począwszy od udaru, a skończywszy na odpowiedniej diagnostyce szyb- i szybkim włączeniu do leczenia chociażby pacjentów ze stwardnieniem rozsianym. Teraz mamy też dostęp do nowych terapii, wspominana na poprzednim wykładzie, chociażby terapia w stwardnieniu zanikowym bocznym, czy terapia w ataksji Friedreicha. Także mamy tutaj z jednej strony choroby o bardzo dużej chorobowości i zapadalności rocznej, takie jak udar, gdzie na ro- rocznie zapada na tę chorobę około dziewięćdziesiąt tysięcy pacjentów, jak stwardnienie rozsiane, gdzie choruje pięćdziesiąt tysięcy osób, jak choroba Parkinsona. W wielu już y, sytuacjach mamy dostępne terapie, y, nowoczesne terapie, natomiast rzeczywiście ta zmiana to moim zdaniem powinna polegać na takim stworzeniu krajowej sieci neurologicznej i nie tylko, nie, jest to nie tylko moja opinia, no i przede wszystkim pewne, ustaleniu pewnych zasad i pewnej referencyjności, tak żeby pacjentami, z, zwłaszcza z chorobami rzadkimi, czy no w niektórych sytuacjach opiekowały się ośrodki na, posiadające odpowiednio duże doświadczenie. Także to jest ważne. No i oczywiście dostępność do terapii, chociażby sytuacja ostatnich miesięcy, a właściwie tego całego roku, to pro, problem z programami lekowymi, które są niedofinansowane, gdzie kontrakty na ten rok są niższe niż kontrakty na poprzednie lata, a wiadomo, że pacjentów przybywa, których chcielibyśmy leczyć i którzy tego leczenia potrzebują. Także wydaje się, że to są priorytety. No i oczywiście dużą szansę widzimy w tym, że neurologia stała się jednym już w tej chwili z priorytetów, została zawarta w priorytecie zdrowe serce, zdrowy mózg i tam dopatrujemy się szansy i możliwości na, na poprawę sytuacji, zwłaszcza jeżeli chodzi o organizację ochrony zdrowia, opieki nad pacjentem neurologicznym.
Pięknie dziękuję.